Bardzo serdecznie na tym dzisiejszym briefingu, podczas którego będziemy chcieli przekazać bardzo ważną, dobrą informację dla powiatu tomaszowskiego. Proszę Państwa, w ostatnim okresie czasu zostały przydzielone środki w ramach Sejmiku Województwa Łódzkiego na modernizację drogi powiatowej na odcinku Wykno-Rudnik, to jest gmina Będków, położona na terenie naszego powiatu. To dofinansowanie jest rekordowe. Nigdy wcześniej w historii powiat tomaszowski takiego dofinansowania na ten rodzaj modernizacji drogi nie otrzymał. Kwota 461 770 zł. Także chcieliśmy się tutaj z Państwem tą radosną dla nas, ważną informacją podzielić. Bardzo serdecznie witam na tym dzisiejszym briefingu członków zarządu powiatu tomaszowskiego, panią Elżbietę Łojszczyk, pana Michała Czechowicza i pana Marka Kubiaka. Witam bardzo serdecznie wójta gminy Będków, pana Dariusza Misztala. Witam również serdecznie dyrektora zarządu dróg powiatowych, panią Beatę Zysiak i witam inspektora do spraw inwestycji tego zarządu dróg powiatowych, pana Piotra Fijałkowskiego. Proszę Państwa, udało się i jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu. Dziękujemy zarządowi tutaj Sejmiku Województwa Łódzkiego właśnie za przyznanie takich rekordowych środków, ale co więcej, ja mogę Państwu powiedzieć, że na 143 wnioski właśnie, które opiniowały te drogi dojazdowe do pól, powiat tomaszowski otrzymał najprawdopodobniej najwyższą kwotę z tych wszystkich wniosków, co jest czymś wyjątkowym. Pozwólcie Państwo, że w tej chwili głos oddam pani dyrektor Beacie Zysiak, żeby omówiła szczegóły tej całej inwestycji. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, tak pokrótce, na tym odcinku zmodernizujemy 1,5 kilometra drogi. Oprócz samej nawierzchni, która zostanie wymieniona, zostanie położone, utwardzone pobocze z kostki, a po drugiej stronie będzie to pobocze z kruszywa. Jak gdyby zadanie oprócz naprawy bardzo zniszczonego odcinka będzie miało też na celu jak gdyby usystematyzowanie stosunków wodnych na tym odcinku, więc myślę, że 1,5-kilometrowy odcinek tutaj już zamknie praktycznie tą odległość tutaj między Olszowcem a Rosochą i będziemy mieć piękny odcinek drogi, gdzie dzisiaj wszyscy korzystają, robiąc sobie skrót, jadąc do Łodzi. <laughs> Także myślę, że Wykorzystana będzie przez mieszkańców jak i powiatu, i gminy Będków, którzy też tam mieszkają i na co dzień muszą korzystać z tej drogi. Dziękuję.
Bardzo dziękuję pani dyrektor. Powiem w tym miejscu, pani dyrektor, bardzo dziękuję pani i przede wszystkim tutaj też panu Piotrowi, bo to są te osoby, które przyczyniły się do tego, że ten wniosek złożony po prostu został oceniony na najwyższym poziomie, dzięki czemu mogliśmy otrzymać takie dofinansowanie i dofinansowanie w ogóle. Także bardzo serdecznie państwu tutaj dziękuję. A teraz o zabranie głosu proszę wójta gminy Będków, pana Dariusza Misztala. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, na początku chcę przede wszystkim podziękować panu staroście Mariuszowi Węgrzynowskiemu, całemu zarządowi powiatu tomaszowskiemu oraz oczywiście zarządowi dróg powiatowych na czele z panią dyrektor Beatą Zysiak. Szanowni Państwo, jak pan starosta wcześniej powiedział, rzeczywiście jest to bardzo ważny odcinek w arterii naszych dróg powiatowych. Tak się składa, że akurat leży na terenie gminy Będków. Jest mi niezmiernie miło, ponieważ rzeczywiście to jest odcinek, na którym dzieją się różne takie nieciekawe rzeczy, tak? Dużo jest sytuacji bardzo na poziomie uniknięcia wypadków. Także, drodzy Państwo, rzeczywiście ta droga jest od wielu lat oczekiwana. Pan starosta z zarządem, cieszę się, że rzeczywiście dostrzegł w końcu ten problem. Muszę powiedzieć, że rzeczywiście ten zarząd powiatu na czele z panem starostą Mariuszem Węgrzynowskim rzeczywiście zwracają na te gminy ościenne, dostrzegają, widzą te potrzeby, które tak naprawdę od wielu lat już były. Natomiast ten zarząd jest wzorowy z mojego punktu widzenia, jak i rozmawiając z wójtami z ościennych gmin, potwierdzają również, że rzeczywiście Państwo pochylacie się nad najbardziej potrzebnymi drogami i nie tylko. Szanowni Państwo, w imieniu mieszkańców gminy Będków, jak i zarazem tutaj Rady Powiatu Gminy Będków, jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję za wsparcie tej cennej inicjatywy oraz zapraszam już dzisiaj Państwa na otwarcie nowo wykonanego niebawem pewnie odcinka. Dziękuję serdecznie.
Bardzo serdecznie dziękuję panu wójtowi. Proszę państwa, cieszymy się bardzo. Kolejne pieniądze zewnętrzne płyną do powiatu tomaszowskiego. To naprawdę cieszy. Jest taka, no można powiedzieć już passa, czy takie pasmo sukcesów, które od dłuższego czasu widzimy. Ja mogę tylko państwu powiedzieć, że najprawdopodobniej w kolejnym tygodniu będą następne środki zewnętrzne płynęły tutaj do powiatu i do gmin powiatu tomaszowskiego. To jest bardzo ważne, to jest bardzo istotne, żebyśmy tutaj mogli wspólnie poprawiać przede wszystkim byt mieszkańców powiatu tomaszowskiego. I tak jak chyba państwo obserwujecie, to się po prostu dzieje sukcesywnie, staramy się dosięgać wszystkich gmin powiatu tomaszowskiego, oczywiście również i miasto Tomaszów Mazowiecki. Także bardzo serdecznie dziękuję tutaj członkom zarządu powiatu za tą przychylność względem tych wszystkich inwestycji. Ta współpraca naprawdę układa się bardzo dobrze i myślę, że z korzyścią dla mieszkańców całego naszego powiatu. To, co chyba jeszcze trzeba dodać, to że ta inwestycja powinna się zakończyć do końca października tego roku. Dobrze, dziękuję bardzo Państwu za przybycie.
Mam pytanie. Co jeszcze zostało do zrobienia na drodze z Tomaszowa do Będkowa? Jakie jeszcze tam odcinki wymagają pracy?
To znaczy tak, tutaj może pani dyrektor odpowie, ale w zasadzie ten odcinek, on powinien już tutaj jakby zmodernizować ten ostatni, najgorszy fragment. Owszem, są jeszcze krótkie odcinki, gdzie ta droga wygląda, powiedzmy to średnio, ale na ten moment wydaje się, że to jest ten kluczowy odcinek, który doprowadzi do tego, że będziemy mogli bardzo dobrą drogą już dojechać do samej Łodzi, właśnie jadąc poprzez gminę Będków.